Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku mamy gościa specjalnego, który dość mocno mi ostatnio urósł i zrobił się zbyt ciężki, żeby trzymać ją na rękach. No i mamy jeszcze jednego gościa specjalnego. <laughs> Dziś troszeczkę opowiem Wam o Zosi, bo niektórzy z Was są nowi na moim kanale. Nie wiem, czy światło tutaj jest dobre i czy Zosię w ogóle będzie widać. O, teraz ją dobrze widać. Opowiem Wam troszeczkę o moim piesku. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i zastanawiacie się, co robią te wszystkie palmy w tle, no to one rosną <laughs> naturalnie, ponieważ mieszkam na Bali. Przejdźmy do jakiegoś spokojniejszego miejsca i zaraz opowiem Wam, dlaczego mam psa mieszkając na drugim końcu świata. Mm. Ten biały piesek to jest pies moich współlokatorów. Oj, właśnie chyba zepsułam basen. To jest pies, który uwielbia pływać na basenie. Jak uda mi się ją dzisiaj złapać, to Wam pokażę. To jest Cinta. Zosia, czy ty wyjadasz ofiary? <laughs> A teraz co, uciekasz, że niby nic nie robiłaś? Zobaczcie, codziennie do nas przychodzi pani, która przynosi takie koszyczki z ofiarami. I tutaj często znajdują się smakołyki. O, w tym takim brązowym pudełeczku mniejszym zazwyczaj jest ryż. Także już wyjedzone, Zosia. No i na razie tyle z gościnnych udziałów Zosi w moim odcinku. Zosia ma zdecydowanie ważniejsze rzeczy na głowie niż siedzieć na moich kolanach czy siedzieć na moich rękach. Podczas nagrywania odcinka, wiecie, musi, musi pobiegać za wiewiórkami, musi pogonić trochę ptaki, no wiecie, takie tam psie sprawy. No ale dobrze, niech się wybiega, w końcu ogród jest po to, żeby właśnie Zośka miała co robić, między innymi oczywiście. A teraz opowiem Wam trochę, jak to się stało, że e, mieszkam na drugim końcu świata i że mam psa, bo sama się tego nie spodziewałam. To znaczy ja od zawsze chciałam mieć zwierzaki i miałam psa z moimi rodzicami, z moją siostrą. Niestety Killerek, bo tak się nazywał, Killerek nie żyje. Um, ale jak zaczęłam podróżować, to właśnie zawsze chciałam mieć psa, natomiast jestem osobą odpowiedzialną, albo staram się być osobą odpowiedzialną, więc wiedziałam, że przy podróżach to niestety nie będzie możliwe, no bo nie zostawię psa na pastwę losu, nie zaadoptuję sobie, a potem nie porzucę, jak niektórzy niestety robią. No i kiedy przyjechałam na Bali, to też nie byłam pewna, jak długo tutaj zostanę, nadal nie jestem. I nawet nie przyszło mi do głowy, żeby, <laughs> żeby adoptować żadnego psiaka, ale miałam taką przygodę, że jechałam sobie na skuterze. A może zacznę od tego, na Bali jest dosyć duży problem z psami. Ta kwestia się zmienia, ale niestety jak dla mnie zbyt powoli. Problemem jest to, że dużo psów zostaje wyrzuconych na ulicę. Często to są psy, które normalnie były pupilami, pupilami mieszkańców, ale wystarczy, że pies trochę zachoruje i jest wywalany na ulicę i pozostawiony samemu sobie. Nie mówię, że wszyscy ludzie tak się zachowują, bo jest dużo cudownych ludzi, zarówno zagranicznych, jak i lokalnych, którzy pomagają zwierzakom, ale bardzo często, jeżeli tutaj przyjedziecie, to sami zobaczycie, bardzo często możemy zobaczyć porzucone psy na ulicach. One niestety w wielu przypadkach są wychudzone, wyglądają na bardzo chore. No i wiecie, serce się kraja, naprawdę to jest smutny widok. I kiedyś pojechałam do sklepu w innej miejscowości i kiedy wracałam do domu, to zobaczyłam małego pieska, który leżał tak jakby na chodniku, tak jakby, bo tutaj raczej nie, nie ma zbyt dużo chodników. Leżał po prostu na poboczu i to był przerażający widok. Widziałam już wcześniej wychudzone, zabiedzone pieski, ale w tym przypadku to była naprawdę tragedia. A zatrzymałam się na chwilę i zastanawiałam się, co zrobić w takim przypadku. I nie wiedziałam za bardzo, co zrobić. Pies wyglądał tak, jakby miał też mnóstwo chorób. Um, wkleję tutaj gdzieś zdjęcia tego pieska, którego znalazłam. No i zgłupiałam, nie wiedziałam, co zrobić, wróciłam do domu, ale strasznie mnie gryzła ta sytuacja i postanowiłam zapostować na grupie na Facebooku i zadać pytanie, jak pomóc temu psu. Może głupie pytanie, ale ja nawet nie wiedziałam, jak się zabrać za temat. Nie wiedziałam, w jaki sposób przetransportować tego psa. Nie wiedziałam, do jakiego weterynarza pojechać. Ja też byłam nowa na Bali, więc no wiecie, nic nie wiedziałam. Tutaj na grupach na Facebooku bardzo dużo ludzi się udziela, takich, którzy pomagają psom. Więc wrzuciłam zdjęcie tego psa i spytałam się, a raczej poprosiłam, ludzie, pomóżcie mi, nie wiem jak, co, nie wiem co zrobić. I dużo osób do mnie napisało wiadomości prywatne, polecili mi weterynarza. Zorganizowałam pudełko, zorganizowałam karton i następnego dnia, bo to już było bardzo późno, kiedy ja wrzuciłam ten post, następnego dnia podjechałam do tego pieska i zgarnęłam go. Myślę, że i ja, i pies byliśmy trochę przestraszeni. Do weterynarza jechaliśmy dosyć długo, bo chyba czterdzieści pięć minut w jedną stronę na skuterze. Nawet nazwał, na, nadałam imię temu pieskowi. No i oczywiście musiał zostać u weterynarza na obserwacji. Pani weterynarz powiedziała, że wszystko jest w porządku, że nie ma żadnych chorób. E, tam chyba tylko świerzb miał. Mówię tylko, dlatego że dosyć dużo psów na Bali męczy się z tym problemem, więc nie jest to jakieś szokujące. Po kilku dniach dostałam informację, że mój piesek, bo już wtedy wiedziałam, że na pewno wezmę tego psa ze sobą do domu, ma chorobę, która nazywa się parwo. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, nie wiem, czy ta choroba ma inną nazwę. No i niestety w wielu przypadkach ta choroba jest śmiertelna dla małych szczeniaków, które nie były szczepione. Okazało się, że ten piesek miał chyba trzy miesiące, był malutki, naprawdę. Ja myślałam, że taki starszy piesek, tylko małych rozmiarów.
No i jeszcze walczyliśmy o życie tego psiaka, naprawdę to było straszne doświadczenie. Um, ale niestety zmarła po kilku dniach i byłam niesamowicie przybita. Ludzie na Facebooku pytali się, co z tym pieskiem, naprawdę zaangażowali się w całą tę historię. Miałam nadzieję, że ta historia będzie miała szczęśliwe zakończenie, niestety nie miała. I jedna z pań, która pomagała mi i udzielała wskazówek, jak ratować pieska, napisała do mnie kilka dni później, że jej bardzo przykro, że Singa, bo tak miałam, na, miałam w planach nazwać tego psiaka, który niestety zmarł, że Singa nie żyje, i napisała do mnie, że dziś rano ona zgarnęła z pola ryżu jakiegoś zabiedzonego szczeniaka, który jest niemalże całkowicie łysy, i czy nie chciałabym go adoptować. No ja jej powiedziałam, że nie jestem pewna i że raczej nie, um, ale że mogę być domem tymczasowym dla tego pieska i że postaram się jakoś mu pomóc, no i że pojadę do weterynarza go odwiedzić, może jakąś tam karmę zawiozę, no tego typu sprawy, ale byłam raczej na nie. Nie chciałam e, adoptować psa, no bo nie, nie, nie wiedziałam, czy ja sobie sama finansowo poradzę, a co dopiero jeszcze brać psa sobie na głowę. Pojechałam do weterynarza, kupiłam kilka, e, kilka worków jedzenia i jak zobaczyłam Zosię, bo to była Zosia, to po prostu stwierdziłam, że to jest mój pies. <laughs> I ja nawet się nie zastanawiałam, czy ja ją adoptuję, czy ja jej nie adoptuję, po prostu wiedziałam, że ona jest moja. Zośka to w ogóle miała tyle jakichś dziwnych problemów skórnych, że po prostu wyglądała jak siedem nieszczęść. Ale najlepsze jest to, że ona była zamknięta w klatce, dlatego że miała też świerzb i świerzb jest zaraźliwy. Taki psi świerzb to jest inna sprawa niż ludzki świerzb, więc my, na nas te same bakterie czy te, te same robaki nie przeżyją, ale mogą wywołać jakieś tam problemy skórne, na, tak, takie krótkotrwałe. Więc Zośka musiała być odizolowana <laughs> i biedna tak stała taka półłysa w klatce, ale było widać, że ma charakterek, bo ona nie była jakaś skulona, jakaś taka, wiecie, przestraszona, tylko ona stała dumnie, tak jakby ona była królową tego weterynarza. Także y, ja do Zośki przyjeżdżałam regularnie, ale musiałam jeszcze czekać chyba trzy tygodnie, zanim mogłam ją wziąć do domu. I jak wzięłam ją do domu, to słuchajcie, Zosia była taka maciupeńka. Ona miała chyba z miesiąc, jak ja ją wzięłam do siebie. Więc oczywiście musiałam ją zawozić na wszystkie szczepienia, wiecie, tak jak normalnie z pieskami bywa. Oczywiście ma książeczkę zdrowia, wszystko jest tam dopilnowane. Ale była tak malusieńka. Lekarz mi powiedział, że ona urośnie maksymalnie do pięciu kilogramów. To jest nieprawdą. Nie wiem, ile teraz waży, ale ostatnio byłam z Zosią u weterynarza jakieś cztery miesiące temu. Na ważeniu... Nie, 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 nie cztery miesiące temu. Byłam z nią Dwa miesiące temu i Zośka waży ponad dziesięć kilo, <laughs> także tutaj się trochę pomylili, kopsnęli się. Jak ją wzięłam ze sobą na początku, no to oczywiście nie mogła wychodzić z domu, no bo wiadomo, że wszystkie szczepienia i tego typu sprawy, ale jak zaczęłam z nią wychodzić, to <laughs> niesamowicie mnie bawiły reakcje ludzi, no bo Zosia była przez jakieś dwa miesiące całkowicie prawie łysa, znaczy może nie całkowicie łysa, możecie sami zobaczyć na zdjęciach starych i <laughs> ludzie, niektórzy patrzyli się z obrzydzeniem na nią. Ja w ogóle się zastanawiałam dlaczego, bo dla mnie ona była tak słodka, kiedy była właśnie takim czupiradłem. <laughs> We mnie wyzwa- wyzwalała taki instynkt opiekuńczy, że po prostu nie mogłam się powstrzymać od przytulania jej. Pierwsze spacery były dosyć ciekawe. Zosia, yy, Zosia, muszę przyznać, że pomimo tego, że miała charakterek, to jednak była przestraszona, jak wychodziła ze mną na spacer. No ale co by się tutaj dziwić. Nie będę Wam opowiadać wszystkiego z takimi mega szczegółami, bo ten odcinek trwałby chyba z pięć godzin. Natomiast chciałam poruszyć temat Zosi też trochę dlatego, żeby opowiedzieć o szerszym problemie, żeby opowiedzieć o tym, że jest dużo miejsc na świecie, gdzie zwierzęta nie mają takich praw jak w Europie. A nawet pomimo tego, że w Europie zwierzaki mają już prawa, że przepisy prawne się zmieniają z korzyścią na stronę zwierzaków, to i tak jeszcze niestety dużo osób traktuje psy, traktuje koty, czy w ogóle zwierzęta, nawet w takim szerszym rozumieniu, jak jakieś przedmioty, które nie mają uczuć, które nie czują bólu. I mam nadzieję, że to się trochę zmieni. Bali to wcale nie jest w stu procentach raj na ziemi. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że tutaj mieszkam, ale niestety, jeżeli chodzi o kwestię praw zwierząt, to dzieje się tutaj bardzo dużo złego. Całe szczęście kilka tygodni temu był pierwszy przypadek w historii Bali, kiedy osoba, która zamordowała zwierzę, poszła, poszła siedzieć. To znaczy została w ogóle skazana. Bo tak to tutaj nie traktowało się zabicia czy katowania zwierzaków jako przestępstwo, jako wykroczenie, jako złamanie prawa, więc trochę się tutaj zaczyna zmieniać. Natomiast nie rozumiem jednej rzeczy, bo problem bezdomnych psów to jest naprawdę bardzo duży problem tutaj. Główną sprawą jest to, że psy nie są kastrowane, a suczki nie są sterylizowane. Zosia jest wysterylizowana, więc tutaj jest problem rozwiązany, ale one się rozmnażają na potęgę i bardzo często widzę posty na grupach na Facebooku, gdzie ktoś znalazł karton z wyrzuconymi dziesięcioma szczeniakami albo jakieś kocięta porzucone w workach w rzece. Naprawdę przerażająca sprawa. Ja pamiętam, że w Polsce też kiedyś takich przypadków było bardzo dużo. I wiem, że do tej pory są, ale to są zdecydowanie rzadsze sytuacje i też wydaje mi się, że nie ma już takiego przyzwolenia społeczeństwa na tego typu sprawy. Natomiast tutaj dla większości ludzi to nie jest szokujące, żeby wyrzucić, no może nie dla większości. Jest bardzo dużo ludzi, którzy, dla których to nie jest szokujące, żeby wziąć szczeniaki, wrzucić je do kartonu i wyrzucić na śmietnik.
Także dużo jeszcze tutaj jest do zmiany i to jest tak duży problem, że szokuje mnie, kiedy widzę ludzi, e, zwłaszcza Balijczyków, albo nawet nie, nawet nie zwłaszcza Balijczyków, jakichkolwiek ludzi, którzy mieszkają na Bali i widzą, jak to jest duży problem, ile jest psów porzuconych i kupują psy, jakieś drogie psy e, rasowe. I naprawdę widziałam już tyle razy tutaj e, psy husky, widziałam jakieś takie małe kuleczki włochate, nie pamiętam, jak te rasy się nazywają, ale to są bardzo drogie psy rasowe, które są specjalnie sprowadzane na Bali albo kupowane są z jakichś pseudohodowli, bo tutaj też są pseudohodowle i niestety te sprawy wychodzą na światło dzienne. Jest tak dużo psów, które można zaadoptować i one są w różnych rozmiarach. Są psy większe, mniejsze, więc jakby każdy może <laughs> dostosować rasę do, do swoich możliwości. Może nie powinnam oceniać nikogo, no bo każdy ma prawo mm, zachowywać się jak chce, działać jak chce, ale no nie wiem, wydaje mi się to takie być nie na miejscu, kiedy jest tak dużo porzuconych psów, żeby specjalnie zamawiać i płacić za jakąś konkretną rasę, gdzie jest tak dużo psiaków, którym, którym można by było odmienić los i żywot. Co więcej, dużo psów, które znajdują się na ulicach, to są psy rasowe, które zostały porzucone, ponieważ zachorowały i właściciele nie chcieli się nim opiekować. Także przerażająca sprawa. Ale nie chcę, żeby ten, żeby ten odcinek miał taki negatywny wydźwięk i chciałam tylko powiedzieć tym z Was, którzy planują odwiedzić Bali, że jeżeli będziecie chcieli pomóc jakoś zwierzakom, to wesprzyjcie proszę fundacje, które im pomagają, albo zawieźcie, jaką, zawieźcie jakąś karmę do, do, do weterynarza. Jeżeli macie ochotę, to ja mogę podać nazwy weterynarzy, którzy są naprawdę uczciwi, którzy pomagają zwierzakom, um, którzy nawet sami u siebie w domach trzymają zwierzaki porzucone, które wymagają pilnej opieki. Też jeszcze dodatkowo, jeżeli macie ochotę oczywiście, to możecie zostać domem tymczasowym dla psów szukających rodziny adopcyjnej. I to jest takie połączenie przyjemnego z pożytecznym, jeżeli lubicie zwierzęta, bo nie musicie brać zwierzaka na stałe, tylko możecie zaoferować, że bierzemy psa na dwa tygodnie, na miesiąc z góry. Mm, oczywiście nie musicie ponosić kosztów leczenia psa, natomiast ja zachęcałabym do tego, że jeżeli możecie, to pokryjcie koszty leczenia, ponieważ to będzie bardzo duża pomoc dla weterynarza. I znowu, ponownie, jeżeli jesteście zainteresowani, to pod tym filmem wrzucę linki do, czy informacje o weterynarzach, którzy wiem, że na sto procent są uczciwi, pomagają zwierzakom. Skontaktujcie się z nimi, powiedzcie, że możecie zostać domem tymczasowym.
Zaopiekujcie się psiakiem, który potrzebuje miłości. Zróbcie mu jakieś wypasione fotki, żeby łatwiej było mu znaleźć rodzinę na stałe. Myślę, że to będzie ogromna pomoc dla weterynarza, dla psa i być może dla Was samych też, no bo w końcu kto nie chciałby się zaopiekować szczeniakiem, prawda? <laughs> Ja staram się nigdy nie, nie, nie oceniać wyborów innych, bo kim ja jestem, żeby oceniać innych publicznie, no bo wiadomo, że to, co robię prywatnie, to trochę inna sprawa, ale jeżeli mogę Was o coś prosić albo przypomnieć, to pamiętajcie, adoptujcie, nie kupujcie, bo to jest kompletnie bez sensu. A jeżeli mieszkacie w Polsce i chcecie, i chcecie kupić jakiegoś psa albo adoptować psa, to pojedźcie do schroniska. Bardzo często w schroniskach są psy rasowe. I niekoniecznie muszą być po jakichś ciężkich, traumatycznych przejściach. Po prostu pojedźcie do schroniska, pogadajcie z opiekunami i najprawdopodobniej w takim schronisku będziecie mogli znaleźć pieska, którego możecie adoptować za darmo, który będzie takiej rasy, jako, jakiej wy szukacie, albo takiego rozmiaru, jakiego szukacie. Jest tak dużo zwierząt, które potrzebują pomocy i my właśnie możemy im pomóc. I z taką pozytywną myślą zostawiam Was dzisiaj. Wiem z komentarzy, które piszecie, że część z Was również ratuje zwierzaki i również ma adopciaki w domu. Wielki szacunek dla każdej osoby, która odmienia los psów, które bez naszej pomocy miałyby po prostu przekichane życie. Jesteście wielcy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego dnia i bye bye!
A kto to tutaj pływa? Cięta. Hej, kochanie. What a good girl. Yay.